Nie potrzeba wiele, telefon, ich troje, mamy beat, jest git, mamy dobre nastroje. Dobra, trzy, dwa, raz. Jędruś, ale liga, co?
Nawet z wyjściem nie było.
Jak się czujesz? <laughs> Teraz mógłbym wejść jeszcze raz, teraz jeszcze raz. To było przyjemnie, dzisiaj jest morsowanie przyjemne. Morsujemy dzisiaj. Historia zatacza koło, bo w zeszłym roku od tego zaczęła się moja przygoda na platformie YouTube. Także dzisiaj powtórnie wchodzimy, nie wiem czy wszyscy, czy wszyscy się mają na tyle odwagi, żeby wejść z nami, ale robimy takie rosyjskie morsowanie. Już wam pokazuję planszę do tego dzisiejszego morsowania. Wygląda ono następująco i plan jest w miarę jasny, tak? Jędruś ze mną się przebiera w strój na morsowanie i wchodzimy sobie do tego przerębla i tam siedzimy sobie w tym jacuzzi. A tu mamy tego twardziela, który jest w stanie zrobić to ze mną. Szybka instrukcja, przebierka, rozgrzewka i terapia zimna. Zapraszam do oglądania. Będziecie mieli poradnik swego rodzaju, jak powinno się morsować. Plusów i zalet nie wymieniam, bo jest ich naprawdę masa, można sobie wyczytać w internecie, zresztą nie tylko ja to robię. Jest to mega popularne, także wystarczy sobie sprawdzić. Ja zachęcam do spróbowania. Ale w miejscach bardziej bezpiecznych, bo dzisiaj robimy to troszkę ryzykownie. Miejsce jest takie troszeczkę wywołujące u nas dużo emocji i traktujemy to jako wyzwanie po prostu. Dlatego mówię, zachęcamy do morsowania, ale w miejscach takich bardziej bezpiecznych. Warunki bezpieczeństwa, Jędruś, omówiłem, chciałbyś coś dodać?
Działamy.
Działamy. Rozgrzewka.
Con flores te llevaste mi tristeza con colores, dibujaste la nobleza de la mano. A tu lado creció nuestra ilusión. Así es.
Dobra, to jest ten moment. Jezu, ale serce troszkę mocniej zaczęło bić. Dobra, Jędruś, wchodzimy. Ostrożności nigdy dosyć. Jej, nie, dobra, będziemy mieli wszystko, Jędruś, udokumentowane. Także powolutku. Lód już troszeczkę trzeszczy, co jeszcze bardziej potęguje nasz strach. Także panowie i panie, emocje sięgają zenitu, ale zaraz wchodzimy właśnie tutaj do tego kwadratu i zaczyna się zabawa, dobra. Nie wiem, czy to słyszycie, ale ten lód to coraz bardziej trzeszczy.
Dwa, raz. Uuu. O kurwa. Ty, ja nie wierzę! <laughs> E, no szykowaliśmy się na coś mocniejszego, no.
Że tu dziura nie wiadomo jaka, to...
Ale to wiesz, dom... Z racji tego, że minął już rok i zacząłem filmik od morsowania, zrobimy to z resetem. O, teraz jest walka z głową.
Jądro też dajesz?
Ten, kto to zrobił, wie o czym, wie jak się będę czuł za chwilę, także... Uuu, trzeba się skupić. Uuu. Uuu! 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 Oh fuck! I did it! Uuu. Jak się chce, to się da się. Jędruś, sorry, że taką presję ci zostawiam, ale papa. <laughs> Radź sobie jak, jak możesz.
Jądro też dajesz?
Jądro też dajesz?
Five minutes later.
Chwila przeciętności. Gościnie na kanale oker_sport. Jędruś, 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 Jędruś. Brawo! Pierwszy w życiu. Panowie i panie, teraz to łapka w górę dla Jędrusia naprawdę. Uuu, to się nazywa morsowanie. Jędruś, jak się czujesz? <laughs> Wow!
Kurwa, nie jest tak źle.
Nie no, panie i panowie, to trzeba spróbować.
Znaczy wiecie, wy macie długie włosy, do was będzie gorzej.
To trzeba przeżyć raz w życiu. Naprawdę, no to jest coś taki wyrzut endorfin, że to jest po prostu szok. Ja pierdzielę, nie? Teraz czuję, że mogę wszystko. Zresztą Jędruś pewnie jest w stanie to potwierdzić. Także czekamy jeszcze
Już jestem zamoczony, teraz tak na główkę dorzucił.
na część dziewczyn, teraz czekamy. Ale Jędruś, aż parujesz, powiem ci, normalnie aż para z ciebie leci.
Taki, taki, taki wycinający się, takie zdziwienie.
<laughs> To już operator, operator też nie jest z łapanki, zresztą widzicie, nie?
No.
Ale powiem ci, ciepły,
A właśnie, Misio, szybko
Ta, tak
cieplutko mi stopy jak w tych
jeszcze ten.
o, operator nie jest z opanki.
butach, że masakra. Cieplutko mi stopy w tych butach jak cholera.
Morsowanie dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Ja zrobię fotkę jeszcze, uwaga.
Siedzieć tu. No, powiem wam, że tak przyjemnie, że nawet się nie chce wyjść.
No.
Jak tam? Od jeden do dziesięciu?
sto.
O, też można. I po morsowaniu palimy wroty. Do zobaczenia w kolejnym wideo. See you in the other side. It's alright.